Siema! Z tej strony Abuser Range Top Lanerów i dzisiaj wspomnę o tym, że Klaudia to alkoholiczka, pozdro. A druga rzecz, o której wspomnę, to że gram Graspem yy, Milio na topie. Zmutowałem sobie mój team, bo głupio mi było pikować to gówno, ale może ich odmutuję, żeby było widać, co się dzieje. I tak, pewnie już ktoś napisał w komentarzu, e, abuzujesz range top lanerów. Morda, ja gram Milio na topie w Mordekaisera, rozumiesz powagę sytuacji? Yy, plan jest taki, żeby ty, co to za itemy są? Oho. Remake? Ty, można zremakeować, bo ona była A F K. Nie, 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 nie remakeujemy, nie remakeujemy. E, dlaczego gram Milio? Główny tego powód jest taki, ty, on mógł, on mógł ci zrobić to gówno. W ogóle ten to zaczął z kulem, chłopak, ja go będę wypołkowywał, on nawet nie wie, pana to. Cała technologia polega na tym, że gram Scorcha, gram Shield Basha, gram Graspa. No, autoataki będą boleć. Cholera, trafił mnie. Może i to nie jest zbyt honorowa strategia, ale jest to strategia, którą wybrałem. E, najlepiej będzie, jak będę miał W, ponieważ W mi daje range'a, nie? Cyk. Ty ziomek grać nie może. O P jest Milio na topie, co jest? Ziomek gra kula, bo zdisrespektował. Ja w ogóle straciłem już pięć creepów. Dobra, muszę Graspa naładować zaraz ziomek. Ej, w ogóle to ma... To ma z pół minuty? Czemu mi nikt takich rzeczy przed grą nie mówi? Ogólnie to nie przeczytałem tego builda w żadnym komentarzu, po prostu jest to mój autorski wymysł. E, nigdy nie dawaj mi gotować. Ale na przykład widziałem, że napisał mi ziomek na privie, żeby zagrać Mordekaiserem pod e, movement speed. Może bym za... Ile ja zmisowałem creepów, co ty gadasz? Trzymaj autoatak, boom. E, może bym zagrał, gdyby nie fakt, że, e, że już grałem Mordekaiserem pod full A P, a ja nie lubię powtarzać czempionów. Ty, ja ogólnie tracę tyle creepów, że to jest po prostu niedorzeczne, ale jedyna dobra rzecz jest taka, że jego postać nie ma za dużo dojazdu, więc jak będzie próbował, to po prostu rzucę mu Q-sa. Na ten moment on cierpi, cierpi tutaj dosyć mocno. W ogóle nawet nie wiem, co maksować, chyba E, co? Trzymaj byku autoatak, możesz się cofać już. Jesteśmy w sumie even w C S-ach, ale no, mu psycha siada, więc y, plus ma kula. Jak on traci, to jest gorzej. A ja, ja zresztą gram Milio, ja będę grał pod shieldy, ja mam tego ziomka shieldować, mojego mastera, moją Jinx. Nie piknąłbym Milio, gdyby nie fakt, że, że mam mastera i Jinx, nie? Pomyślałem, ty, ale technologia, będę ich pilował, a w early ziomka będę wypołkowywał pod, no tego Graspa Shield Basha. O, Sigma. Wydaje się O P. Musisz tego spróbować na rankedzie na koniec sezonu, teammateci będą ci dziękować. Plus też jest taki, że ja H P trochę stakuję, aczkolwiek on kupił shielda, więc <laughs> pomyślał jednak chłop, pomyślał chłop, ty właśnie dostałem, właśnie dostałem D M od wielkiego Lewusa, wyobrażasz sobie? Człowiek mi wysyła jakieś D M-y, ale mamy znajomości, nie? Słuchaj mordo, nie przeczytam tego teraz, musisz mi wybaczyć. Albo dobra, przeczytam, ej, mogę likować? Jak myślicie? Przeczytam, ale e, sfarmię najpierw wave'a. Li-, tutaj e, pierwszorzędne liki, kto by ci inny zlikował takie rzeczy? Nikt inny, nikt inny by... Co on robi? Co ty robisz, potałachu? Ja w ogóle pod turetem nie mogę creepować, nie? Za dużo rzeczy już się dzieje. Kurna, szwate creepy! Dobra, tego wezmę. Co on robi? Kurde, nie mam jak tego przeczytać. Co ten nerdzik może chcieć? Nieważne, nieważne, zaraz zobaczę. Muszę, muszę tego frajera stąd wypłoszyć. O kurna.
Tu bije zero damage'a, nie! Ale jestem useless. Dobra, muszę się cofnąć, po, żeby dobijać creepy. Yy, idź na shortufa? To brzmi jak troll, idę w to. Yy, o, jeszcze teraz na Messengerze. Ej, jak co? Bo ja ostatnio też mówiłem, że tu piszą, tu piszą, spoko, mordo, ja nie mam znajomych, po prostu mam takiego pecha, że akurat coś się dzieje, jak nagrywam. Ostatnio jak nagrywałem, to... Yy, ty, może nie będę mówił tak głośno, ale tak jakąś miotłą czy czymś w ścianę było, nie wiem, czy to za głośno byłem, czy co, mordo, ja nie, nie wiem, co się dzieje. Chyba za głośno byłem. Ale dobra, to nic, to nic. Yy, Mordekaiser zbliża się do ulta. Eee. O, ale wydżukowane, ty, on ma ulta, ale on nie wie. Ej, czy mój ult mnie wyciąga z jego ulta? Bo nie da się już sklenzować Q S, z Q S S-ować, ale czy da się ultem? Czy nie? Grałem kiedyś A P Milio, ale bo Milio ogólnie ma mega dobre przeliczniki na Q, tylko wiesz czemu to jest niegrywalne dosyć? Bo e, sytuacja z Q Milio jest taka, że wraz z tym nie zmniejsza się cooldown. Widzisz? To ma cały czas dwanaście sekund. Jakby scaling jest ogromny, bez sto dwadzieścia z groszami, jakby to jest dużo, nie? Czy ten ziomek może mnie po prostu tankować? Najwyraźniej może. Ej, weź mnie nie bije mój. Ale żuk, ale żuczek. Nie, to bydle tak nie może grać. Przecież ja go zabijam tu. Musisz mi zaufać. Tylko pytanie, czy ja mogę wyjść z jego ulta moim ultem. Hmm. Błagam! Nie! Tak! Milio S O P! Potwierdzone info! Ty jest siedem do zera w tej grze już, co jest? Dobra, Milio S O P z solo killowałem Mordekaisera. Boże, ten ziomek nie będzie mógł do szkoły wrócić, ale dobra, chyba jak pisał maturę, to już nie będzie musiał wracać, bo no, napisał maturę, chyba że nie zdał. Ale Boże święty, dostać solo bolo od Miliosa? Uuu, to będzie go po nocach prześladować. Zamiast myśleć o tym, co by się stało, gdyby tutaj powiedział do kogoś coś, kontekst niepotrzebny, zbieżność nazwisk losowa, to będzie myślał, kurde, solował mnie Milio, ja pindolę, jaki wstyd. Dobra, nie no, nie będę już go B M-ował. Napiszę mu tylko X D. <laughs> Nadal mu nic nie bije, ponieważ gram Milio, ale no wiesz jak jest, może mu akurat się coś w bani poprzestawia. Jestem ciekawy, czy mój ult z jego ulta mnie wyciąga. Mógłbym wygooglować to teoretycznie, zamiast mówić to w kółko, ale no wiesz jak jest. A, bo moje to nie prokuje Skorcza, ty. Nawet nie wiedziałem. Tylko Q prokuje. No to ja gram, drugie, drugie drzewko gram useless, ty, nie wiedziałem o tym. Przepraszam całą Polskę. Ej, w sumie to jak wcześniej mówiłem, że... Ty. No i co, wyciąga? Nie wyciąga, no kurna, co za gówno. Aj, nie bij mnie, nie bij mnie. Dobra, robię mu inseka, patrz na to. Kurna, many nie mam. Dobra, robię inseka. <laughs> Ja pindolę. <laughs> Ej, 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 pomocy.
Głupia gra dla głupich dzieci. Dobrze, zbliżam się do Nashortufa, może przeczytam co, co, co napisałem. Ej, w sumie nie wiem, czy powinienem przeczytać, ale e, przeczytam. Oho, czekaj, czekaj. Nie mogę chyba tego zlikować, aczkolwiek e, napisane zostało. Ej, nie mogę tego zlikować, nie mogę. Ej, jest dziesięć do jednego w tej grze. Myślisz, że przeciwnicy jeszcze mają szansę? Wydaje mi się, że... że nie. Ale kto wie, może Mordekaiser się odkuje. Jestem zdziwiony, że nikt z mojej drużyny jeszcze nic nie napisał. Czy ja nie mam ich... Nie, nie mam ich zmutowanych. Co oni nic nie piszą? Ja gram milion na topie. No ale w sumie jakbym zrobił taki, zrobiłem taki performance, że tu nie ma co pisać. Ty, mogę to odbić w niego? Mogę, ty, nie wiedziałem. Ale sztuczka. No nie, no to bydle będzie wchodziło pod tureta. Nie mam damage'a na niego. Dobra, to jak co, to to nie jest za dobry build, ale on myśli, że... O, ale Juket, Jezu, ty mój Brand tu jest, a Brand to co? Midlaner. Kto gra Brandem na midzie jeszcze? Wytyfy? Dobra, no po to atakuję tego leszcza, ja chyba z niego już sto tysięcy graspów wyfarmiłem, tak mi się coś wydaje. Jeszcze jeden, tego creepa zmisuję, Kha'Zix jest na górnym tym. Ej, co mam zrobić, jeśli oni to surną za trzy minuty? Wydaje mi się, że i tak muszę tą grę wstawić na YouTube'a, bo zbyt dobre to były te dwa solo kille, nie będę kłamał. Chyba że jeszcze poddymić i iść Kha'Zixa zabić. A nie, ja nie żyję. Ty, ty, czy ten ziomek ma silvera? Co on tak słabo gra? Jezu, jaki ty jesteś mierny, mordeczko, co ty? Wszystko dobrze z główką? Chodź, daj graspa, daj graspa. Dzięki. Ej, ile, ile graspów? czterdzieści! Co? W dziesięć minut czterdzieści graspów normalnie. Ile to jest H P? sto sześćdziesiąt? Boże święty. Ile graspów? Ty, tepa. Ej, ja nie, ja nie chcę dostać dive'a. Błagam. Nie dive'uj mnie, szefie. Trzymaj Q-sa. Żartuję, to był autoatak. Ej, no dobra, no ale zobacz na tą grę. Mój midlaner jest zero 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 i wygra ten mecz, tak o. Niestety, ale ja nie jestem w stanie przerwać jego y, puszowalności. Nawet nie będę dobijał tych creepów, a mam jeszcze zero many przy okazji. Ale dobra, przynajmniej dużo wyfarmiłem tych. W sumie Master mógł tutaj wbić już wiele razy. <clears throat> Tak wiesz, sportowo. Ale no, nie, nie mogę mu mieć za złe. No jest trzy zero, ja gram milion na topie, jak mogę mu mieć za złe cokolwiek? Kupuję ten item w końcu. Zobaczymy. Najwyżej stracę wave'a, no trzeba się pogodzić z porażkami czasami. Czasami trzeba coś stracić, żeby zyskać. Jakby, jakbym został, to bym tylko dobijał kilka creepów. E, on i tak by mógł podejść po plate'a, tak to się cofnę to i może... Ile to bije? trzydzieści osiem? No może będę w stanie go... Wiesz, mocniej bić. On ma zero resista teoretycznie, chyba że on tureta weźmie całego. Ty nie bierz go, błagam. No błagam, nie? Wziął tureta, bydle jedno. Chodź tutaj, byczku. Co mi pokazujesz lajkacza? Przegrałeś tą grę, rozumiesz? Przegrałeś. Dobra, zobaczmy. Czy biję mu potężne obrażenia? Nie, ale się w niego wbijam na pełnej. On nawet sobie nie wyobraża, jak potężny ja jestem. Ty, a może jednak sobie wyobraża?
Kurna, nie jestem aż tak potężny, jak, bo tu jest ogromny minion wave. Te miniony zadały mi pewnie więcej niż on, ale plan był dobry. Okej, podobijam sobie na chillku, nie ma co się stresować. Jest teraz poniedziałek, rano, jedenasta czternaście, to w sumie nie jest tak rano. Nie ma większego stresiku, no jakby jest dwa do czternastu, teraz to już można o życiu gadać. Żartuję, ja nie mam życia, ja gram tylko w Lola. Czy ktoś robi to? Nie, na razie nie. O Boże, to by... O kurna, zobacz na jego itemy, ja muszę stąd się ewakuować. <laughs> Ja muszę stąd uciekać. O Jezu! O kurna! Ej, on zjadł mi tego! Dobra, robię dżuka, patrz na to. Ty, widziałeś tego dżuka? Patrz na to, patrz na tego dżuka. Chciałem zrobić inaczej, ale dobra, uciekamy. Aaa, daj mi przeżyć. Biegniemy rzeką, nie? Jeszcze kalafiora zjem, co tam? Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Już mnie nie goni chłopak, dawaj mida, dojeżdżam, nie? Coś trzeba robić, ja go wybejtuję, pana to. Bejtujemy te, tych głupków? Essa, nie? Dobra, no to czwórką nam idzie, nie? Tak się gra właśnie milio, jak co. E, pozdro dla wszystkich świrusów. Jakbym chciał grać normalnie topa, to bym Tiamat złożył, ale zamiast tego będę stał na midzie i puszujemy to gówno. Dawaj, bierzemy tego tureta, co ty? Nie dygaj, młody. Bierz to gówno. E, Master go przecież soluje, nie? To jest trzy zero Master. No zresztą ja tam mogę iść, ale w sumie Master jest przed recallem. Jestem aż zdziwiony, że on nie chce, cię, nie chce go zabijać. Mógłby kupić już pewnie ma Krakena w bazie i go zone-shotujemy, nie? O to chodzi, że Milio to jest taki supporcik, jakby ja z nim, e, piękne duo, zupełnie oramy takiego Mordekaisera. Wejdę, do, space czekuję krzak, nie ma go. Ciekawe. No ja nie mogę odpuszowywać topa, więc no bez sensu jest, żebym ja stał na topie. Lepiej, żebym stał na midzie i, i tego. I forsujemy turety. On nie ma flesza, ulta pewnie już ma. Trzymaj kulkę. Mm, niestety on będzie iść po tureta chyba. A może i nie. Postanowił nie iść. Ty, dawaj reda. No nie mam jak. Nie mam iść, nie mam jak iść po tego reda. On będzie iść po tureta. Dobra, ja go zbejtuję. Pana to, on mnie ultnie? On mnie ultnie i tego. I moja drużyna go ma. O kurna. Dawaj, goń, goń, goń. Masz tego, masz... O kurna, dobra, robimy kółeczka. W dupie z tym. A, jaki dżuk, nie? Dobra, nara nobie. Mój team cię wyjaśnia. Nara. Ty red, red, red. Nie, nie bierz go, nie bierz go, ty... Co za pazerna świnia. Jak tak można? Jak tak można wziąć od Miliosa? Dobra, drugi item, e, jak tak pod moim e, kątem patrzenia, to będzie ten mandacik, o. Ej, ja nie znam w ogóle itemów na supporta, tak szczerze. Ja supportem, enchanterem, kiedyś miałem taką fazę, że grałem tylko supportem, ale tak szybko mi się to znudziło, że chyba po dwóch grach zacząłem grać tylko Talią na supporcie i wygrałem z dziewięć chyba na dziesięć gier, po czym postanowiłem, dobra, w dupie z tą rolą i nie gram już supporta nigdy więcej. Ale no, imo, jak chcesz na supporcie mieć duży impact, to po prostu grasz tym. Grasz jakimiś supportami pod y, damage, nie? W sensie wiadomo, ja mówię o takich, jeśli czujesz, że jesteś koksem, a twój team to zawsze noby, bo w sumie to jak już grasz y, i jesteś w stanie zaufać choć trochę swojej drużynie, to, no to wtedy prawdopodobnie i normalne supporty będą lepsze.
Chociaż to też nie, kwestia sporna. Teoretycznie nigdy nie można ufać ziomkom. <clears throat> Bo to noby z reguły są. Dobra, dawaj na autosy. Idziemy go wyjaśniać? Dawaj. Goń go, goń go, goń go. M- masz shielda. Ja cię ultnę jak co, byczku. Nie ma co dygać. Dawaj, dawaj, dawaj. O kurde, jak on sieka, no i o to chodzi, nie? On niech sobie sieka. Idę, idę, idę. Niestety, ale tracę sporo H P w tych fightach. Mam ulta, mam ulta jakby co. Ile to healuje? trzysta dziewiętnaście? Nie za dużo w sumie. No i próbowałem kiedyś w sumie A P Milio, ale... No będę szczery, no to nie siedziało, nie? Nie siedziało ani trochę. Za każdym razem wychodziło tak gówno. E, idę na mida z moimi ziomkami puszować, ponieważ na tym polega to wszystko. Rzucę i W pod nogi i samemu spróbuję troszeczkę poddymić. Patrz, wszyscy mają W, o kurde, przecież tego już się defować nie da. To jest nie do wydefowania. Taki pogrom. Chyba że Gragas zrobi zaraz pięć men, flash, ulta, nie wiadomo co. I wszyscy umrzemy i będzie smutno. Ale raczej tak nie zrobi. Dobra, no podejdź, podejdź, nie dygaj, młody. Podchodzimy pod to. Bierzemy tego tureta, no nie dygajcie, chłopaki. Wy jesteście silniejsi. Ultować? No co ty, takie jaja sobie robię. Kurna szwa, ledwo co. Nie mam refleksu. Refleks chudego byka. Masz shielda. Nie no, ten nob to intuje. Zaraz dostaniesz kolejne tego. Masz, masz shieldzika, masz shieldzika. Dawaj, biegnij, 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 młody, biegnij. Kurna, nie biegniesz dalej? No dobra, może być. Ale fakeroza na Jinx. Nie no, mocno się dyga ta Jinx, tak szczerze, mając dwóch supportów na plecach. To prawda, nie ultnąłem, ale... Yy, co z tego, nie? Daj autoatak. O, szkoda. Ile graspów? pięćdziesiąt osiem. Co jest? Brakuje mi dwieście golda. Bota defować? No co ty? No sioty. Nie mam jak. No, ja najwyżej to weźmie, prawda panowie? Jakby tutaj trzeba troszeczkę takiego luzu, takiego chillu, nie? Łomżing, leżing, nie wiem co się mówi. Chilling, brazylijski luz. Dawaj Imperial, Mandata, idę na bota. Ja i tak go solo nie mogę wydefować, on jest zbyt tanki. Ile on ma H P? Z trzy tysiące? No trzy tysiące. Dobra, weź sobie to brandziku, a ja idę z moją Jinx. Trzy itemy Jinx. O, a jak Lord Dominik i Jinx, wydaje mi się, że chyba była niezła akcja z tym, jak on się nazywa? Hans Samą, że nie złożył Lorda Dominika w ostatniej grze, kiedy mieli mega wyarmorowanego ziomka. Chyba Phantom Dancera złożył zamiast tego, nie pamiętam. Pieprzony tancerz, nie? Złożył Phantom Dancera. Ja idę chyba na bota, tak szczerze. E, powinniśmy bota, mi się wydaje, brać. I... Ty, czekaj, czekaj. O kurna, żegnaj. O kurna, żegnaj, byku. Uratuję... Ty, dostała one shota od zero cztery tego, zero cztery Mordekaisera. Szkoda, że Q S S już nie działa na to gówno, ale co zrobić? Dobra, niech oni się tam bawią, ja idę midem. Rzucę Q S-a w mida, wydefujemy troszeczkę, pa, pa, jakie kręgielnia będzie. Brrr, nie trafiłem. Ej, o kurna! Dobra, dzięki za podwózkę, ty mi skliknąłem ulta. Czy ja wygrywam na nią na autoataki? Jest szansa, ty. Tylko potrzebuję shieldów. Shielduj mnie, mała. Ja jestem twoją Jinx od teraz. Ty, jak ona się nazywa? Link pięć dziewięć? Myślisz, że to ona?
O kurna. Nie! Pomóż mi, Boże. Nie no, ten Gragas to jest fanboy, zostaw mnie, zostaw mnie! Dobra, mamy tą grę. Biegnij, Jinx, biegnij. Kli- klirujesz ich wszystkich. Dobra, kurna, ja robię człowieku backdoor, nie? W dupie z tą grą. Jaka Jinx, jaki człowieku fight? My tutaj kończymy gierkę. Tak się gra milion na topie. Jeśli chcesz darmowe punkty, to nigdy nie pikuj tego gówna. Mam sto C S-ów w dwadzieścia trzy minuty i mnie zupełnie team wykierował. Ty, czy ja mam w ogóle D trzy po tej grze? Jest szansa, że mam D trzy po tej grze. Mogę sprawdzić i ci dać znać. Tylko jak to zrobić? Hmm, nie wiem, może jak sobie przypomnę, to dogram na przykład po tej grze <laughs> audio, albo po prostu nie przestanę nagrywać. To jest jeszcze lepszy pomysł. Dobra, sekunda, już sprawdzam, już sprawdzam, co ja mam. Pewnie nic nie widać teraz na ekranie, ale nie obraź się na tą sekundę. Ty, ja mam D cztery dziewięćdziesiąt sześć L P. Niesamowite.